Siemanko, tu Gamincio, zapraszam Was na recenzję książki Pan Kołysanka. Jeśli tam wejdziesz, nie będziesz już sobą. Oczka zmruż, nie budź się już. Spowite mgłą, miasteczko wśród wzgórz. Dżdżysty pejzaż pełen strzytych drzew, a głęboko pod ziemią tajemniczy stary tunel kolejowy, dawno opuszczony, w niewyjaśniony sposób przywołuje dzieci, które znikają w nim z niemym posłuszeństwem. Gęste, wilgotne ciemności, każdy staje się bezbronny, każdy musi tam zmierzyć się z wytworami wyobraźni. A może to, co czai się w mroku, istnieje naprawdę? Może to nie obłęd, a prawdziwe zło, które nieubłaganie wypełza na powierzchnię. Nieustający szept w głowie, jak przerażająca dziecięca rymowanka, ale też precyzyjny rozkaz. Czy da się uciszyć ten uporczywy głos? Dlaczego jest zdolna osoba, która pozwoli mu się prowadzić? Przerażająca powieść, po której długo nie zaśnie. Wiecie co? Moim ulubionym pisarzem jest horrorowym Graham Masterton, ale obecnie już mam teraz drugiego ulubionego pisarza horrorowego, który właśnie jest ten pan J.H. Markert. Powiem, że czytałem jego pierwsze książki, a nie pozostałych książek, ale czekam i będę czytał. Powiem to, już wiem, dlaczego to jest tytuł najlepszy horror roku 2024 roku, czyli tamtym roku, bo horror jest naprawdę przerażający, oszałamiający. Ja czytając tę książkę czułem się właśnie tak, jak to wspomniałem, przerażony, oszołomiony, osaczony, dosłownie osaczony tym, co się dzieje. To jest książka, gdzie po prostu czytałem to takie miałem, kurde, no nie, to jest taki sam typ narracji jak w tym najgorszym thrillerze, co kiedyś czytałem, tamtego gościa takiego, co już nie chcę wspominać, takie, że wiecie, że są imiona bohaterów, tak myślę sobie, nie, o nie, czy to będzie pewnie złe, a jednak nie, okazał się dobry, to bardzo dobry, jest krwawo, jest brutalnie, jest momentami tak brutalnie, tak opis śmierci jest tak brutalny, że momentami aż głowę odkręcam takie, żeby nie czytać tego, co tam jest, pisałem takie, miałem takie uj, uj, ale jak tak można, ale powiem raz szokowany, wow, wow, jeszcze raz powiem zajebiste, wow, najporządny horror, horror. Bałem się naprawdę, kibicowałem tym postaciom, żyłem się tymi postaciami, polubiłem te postacie, martwiłem się o nie, śmiałem się, gdy oni się śmiali, po prostu byłem momenty, gdy były smutne, płakałem, gdy oni płakali. Po prostu to ma horror, który zadziała na moją wyobraźnię, na psychikę. Horror, który ci pokazuje, że czasami lepiej nie wchodzić do takich miejsc, które są zakazane, bo później możesz skończyć inaczej. Ja znam z tego kilka osób tu z moich stron, z okolic, takiego ziomka, który do takiego opuszczonego domu wszedł na końcu mojej ulicy, ale to jest materiał na inny Na inny dzień, na kiedyś indziej, a powiem, że naprawdę świetny horror, naprawdę. Książkę się czyta super, na początku tak co po 10 rozdziałów, to tak, później po 5 rozdziałów, ale skończyłem, takie miałem takie zakończenie, trochę mi zostawiło takie, ale jak? Czy oni przeżyli, nie przeżyli? Ci wrócili do domu, nie wrócili? O co chodzi? A ci zginęli pewnie. Później takie miałem, takie przez noc miałem takie rozmyślania o tym horrorze. To jest horror, który po którym później przez całą noc miałem takie rozmyślania, co w ogóle naprawdę się z tym, kto tam w ogóle zginął, kto przeżył, bo już tak nie ogarnąłem do końca, dopiero można sobie tak pokładać w głowie, na spokojnie. I ten dzień po tym, przed skończeniem tego horroru powiedziałem sobie, wow, the best horror tamtego roku. Graham Masterton, pierwsze miejsce, ten pan drugie miejsce horrorowe jak dla mnie. I to powiem wam, że w następnym tygodniu, jak wspomniałem, będzie w niedzielę recenzja książki. Zaraz, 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 wróć. Będzie w sobotę animacja, bo miała być właśnie animacja w te... Znaczy się miała, jejku, jeszcze raz. Będzie w tę niedzielę właśnie, będzie właśnie dzisiaj ta książka, bo miała być dzisiaj animacja, taka smutna animacja na sobotę i będzie jakaś gierka w poniedziałek i w niedzielę. Już chyba znam, mam pomysł na grę. Bo piątek i poniedziałek nie ma filmów, jak wspominałem, tak? A więc co mi powiedzieć? Jeszcze pewnie wszyscy się dziwią, czemu nagrywasz w kaszkietówce? Nagrywam, bo tak. Dlaczego? Bo tak. A jaka jest tego odpowiedź? Nie powiem tego powodu. Ha, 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 się czasami domyślcie. Ja no, kurczę, Gamincio troszkę was troluję, ale okej. Mi się przyjemnie nagrywa w tej kaszkietówce, okej? Dawno się nie nagrywałem w kaszkietówkach. Muszę do tego wrócić. A co do książki, naprawdę, jak widzicie się w Empiku, czy w jakiejś księgarni, kupujcie, ale książkę, błagam was, książkę w wersji papierowej, nie jakieś kurde audiobooki, e-booki. Dla mnie to jest czytanie audiobooków, słuchanie to jest lenistwo. Książki się powinno chłonąć kartkowo, papier, tak jak masz książkę na papierze. Czy czytając e-booka, nie poczujesz tego szelestu tych kartek. Nie dotkniesz tych kartek ani okładek, nie dotkniesz. Co monitor będziesz dotykał, to nie jest czytanie książki, to jest po prostu lenistwo. Najbardziej czytać książki właśnie w wersji papierowej, a nie jakieś słuchanie e-booków. Słuchanie e-booków to dla mnie też jest lenistwo, no sorry bardzo. Czy audiobooków, sorry. Jak wał, tak wał. Ale ja lubię czytać książki papierowe. A horror jest mega, naprawdę świetnie, mega pisany horror. Jest krwawo, jak to już wspomniałem, jest brutalnie, jest smutno zarazem. Są momenty, gdzie ja, tak jak mówiłem, płakałem, przeżywałem bohaterami ich emocje, żyłem ich emocjami, żyłem tymi bohaterami, szkodowałem ich, martwiłem się o nich, śmiałem się razem z nimi.
Cieszyłem się w końcu, jak pokonali tego złego, albo i no, z ich sukcesów i porażek. W ogóle coś niesamowitego, naprawdę. Wielkie brawo dla tego autora. Tu powinien wrzucić jakiś taki filmik z brawami, ale nie zrobię tego, nie zrobię. Bo jestem po prostu rozwalony emocjonalnie i wow, psychicznie pod tym względem tego horroru. Zadziałał bardzo moje wyobraźnię, na moją psychikę po prostu. Ten horror po prostu mi pokazał, że jeszcze są pisarze, którzy umieją pisać książki. Tak jak są ludzie, którzy umieją pisać kryminały, tak są ludzie, którzy umieją pisać dobre, emocjonujące horrory. No, to jest ode mnie już chyba tyle naprawdę. Widzimy się, jak wspominałem, w sobotę. Na razie, cześć i date bajo.